Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w Muzeum Oręża Polskiego w Kołobrzegu. Jest dzisiaj z nami pani prezydent Kołobrzegu, pani Anna Mieczkowska.
Dzień dobry.
Jest również z nami pan starosta kołobrzeski, pan Tomasz Tamborski. Jest przede wszystkim pan Romuald Wiśniewski, dzięki któremu możemy to pokazać. I jest z nami kierownik Muzeum Miasta Kołobrzeg, doktor Robert Dzięba. Proszę Państwa, mamy fenomenalną rzecz. Dzięki pani prezydent i panu Romualdowi możemy coś pokazać naprawdę niezwykłego, ale tu oddaję głos pani prezydent.
Tak, dzień dobry. Tak naprawdę ten wielki sukces, o którym za chwilę dowie się, mam nadzieję, cały świat, możliwy był tylko i wyłącznie dzięki wielkiemu zaangażowaniu i determinacji pracowników Muzeum Oręża Polskiego, którzy to namówili mnie do współpracy. A współpraca nasza polegała no, na tym, że po prostu wsparliśmy finansowo. Natomiast dzięki właśnie temu, że Muzeum Oręża Polskiego z wielką taką, takim zaangażowaniem podeszło do tego tematu, będziemy mogli podziwiać jeden z największych skarbów i najcenniejszych zabytków, kopię naszyjnika znalezionego w Piotrowicach. Cieszę się, że właśnie w tym roku doprowadziliśmy ten projekt do szczęśliwego finału, ponieważ w tym roku muzeum obchodzi sześćdziesięciolecie swojej działalności i myślę, że nie ma lepszego prezentu niż właśnie wsparcie tak ważnego projektu. Za chwilę dowiecie się Państwo o szczegółach. Ja jeszcze raz gratuluję panu dyrektorowi, panu kierownikowi. Gratuluję również i dziękuję panu Wiśniewskiemu, tak, za to, że zdecydował się wykonać. To nie był łatwy projekt, bo rzeczywiście wykonanie kopii tak cennego zabytku nie jest sprawą prostą, ale proszę zobaczyć, dzięki współpracy dobrej Kołobrzeżanie i wszyscy ci, którzy do nas przyjeżdżają, będą mogli zachwycać się tym wspaniałym eksponatem.
Dziękujemy pani prezydent. Panie starosto, prosimy o parę słów.
Proszę Państwa, Piotrowice, niewielka wieś w gminie Dygowo, tam do tej pory funkcjonuje w tym samym kształcie, w tym samym kształcie więźby, bo w konstrukcji więźby odnaleziono ten naszyjnik. Dzisiaj jest tam świetlica wiejska. Jak dobrze pamiętam, proszę Państwa, parę lat temu myśmy tam zawieźli zdjęcie kopii tego naszyjnika. Ono wisi dzisiaj na ścianie tejże świetlicy. Przypomina to miejsce, gdzie ten naszyjnik został znaleziony. Po czterdziestym piątym roku wieziony do, w kierunku zachodnim przez wycofujące się wojska niemieckie. Dzisiaj chyba do obejrzenia w Muzeum w Griswaldzie. Datowany na piąty wiek chyba tutaj już naszej ery. To, co udało mi się tutaj uzgodnić z Romkiem, Romek bardzo ubolewa, że nie mógł go wykonać z czystego A U. Chcielibyśmy, tak? A w większości z C U Z N, ale tutaj dodał dwa, dwie krople, jak prawdziwy tutaj rzeźbiarz własnej krwi, dlatego jego wartość będzie, będzie większa. A jak to wygląda, myślę, że za chwilę, <clears throat> przepraszam, odsłonimy tutaj to sukno i pokażemy jego rzeczywistość.
A kiedyś mamy szansę na oryginał?
Oczywiście.
Znaczy musimy, musimy przyłączyć Greifswald do powiatu kołobrzeskiego, co wydaje się w miarę, no, w miarę, <clears throat> w miarę proste.
Ziemi słowiańskiej.
Znaczy, no proszę Państwa, no, no, możemy zawsze oczywiście rozmawiać o tym e, rzeczach, które zostały wywiezione, natomiast najgłówniej kierunek jest tych rzeczy, które zostały wywiezione z tych ziem do trzydziestego dziewiątego roku polskich, tak, no jednak do trzydziestego dziewiątego roku te ziemie nie były, nie były polskie, więc może być to dosyć trudne, ale wydaje mi się, że jest coś takiego jak wypożyczanie muzealiów. Może kiedyś uda nam się ten oryginał tutaj na jakiś czas z tego muzeum wypożyczyć. Oferujemy w zamian za to wierną replikę, tak, to znawcy pewnie nie tak szybko poznają. Serdecznie dziękuję, to na pewno będzie ważny element naszej wystawy. Dzięki bardzo.
Proszę Państwa, Albert Gunz w tysiąc dziewięćset trzynastym roku w miejscowości Piotrowice prowadził działania na tamtejszej żwirowni. No i natknął się przypadkiem na kawałek stali. Nie bardzo wiedząc, do czego to służy, zabrał ze sobą i rzucił na kupę złomu, tam to się znajdowało. W tysiąc dziewięćset szesnastym roku, kiedy gospodarka Niemiec była nastawiona w sposób krytyczny na produkcję wojenną, zbierano złom, tak jak Państwo wiecie, czy sekwestr dzwonów kościelnych, czy wszystkiego, co można było wykorzystać w działaniach wojennych na produkcję frontową. Wówczas nagle zainteresowano się tym przedmiotem. Został on na szczęście nie przetopiony, ale zabrany do Kołobrzegu i tutejszy złotnik stwierdził, że to nie jest stal. To jest nawet cięższe niż ołów, a cięższy niż ołów może być złoto. I okazało się, że faktycznie zabytek ważący tysiąc osiemset osiemdziesiąt trzy gramy tak naprawdę w dwóch trzecich składał się ze złota, w jednej trzeciej ze srebra. Taka domieszka jest tego przedmiotu, a jego analiza formalna przeprowadzona w Berlinie świadczy o tym, że to jest zabytek z połowy szóstego wieku, z okresu gockiego, który tutaj najprawdopodobniej znalazł się z produkcji skandynawskiej, czyli z pewnego rodzaju importem. W jaki sposób nigdy nie udało się tego ustalić. Był to zabytek, który jednocześnie prezentowany od kwietnia tysiąc dziewięćset szesnastego roku w tutejszym muzeum, był jego najcenniejszym skarbem. Jest to opisane, jeżeli mogę przeprosić, tylko w Heimatkalender, więc proszę Państwa, nawet mamy zdjęcie tego obiektu, rysunek się zachował. Natomiast był on na tyle cenny, że nie prezentowano oryginału. Prezentowano srebrną kopię, z tego co pamiętam, i dwa razy ją ukradziono. Dwa razy ją skradziono, trzecia przetrwała. Natomiast sam oryginał przechowywano w skarbcu muzealnym, a w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku podczas ewakuacji mieszkańców ten najcenniejszy zabytek muzealny został na szczęście zabrany. Na szczęście, bo jest wysoce prawdopodobne, że zostałby skradziony i tak jak duża część skarbów wywieziony potem chociażby do Moskwy. Mamy takie przypadki, badania przez polskich naukowców były prowadzone i tam ślad prowadzi, tam się urywa zresztą skądinąd. Więc zabytek przetrwał. A najpierw był prezentowany, w sensie przechowywany, bo historia tego jest dość długa i skomplikowana, bo w ogóle bano się, no dwa kilogramy złota po wojnie to było dość dużo.
Trafia do Lubeki, następnie do muzeum w Greifswaldzie, gdzie, proszę Państwa, prezentowany jest po dziś dzień i przechowywany jest jednym z najcenniejszych zabytków, to nie budzi wątpliwości. Natomiast Antoni Szarmach, bo chciałbym przywołać tutaj tę postać, kiedy jeździł po różnych wycieczkach i bywał tam, robił zdjęcia, mamy zresztą jego zdjęcie wykonane, tutaj było prezentowane w muzeum, ponieważ chcemy uruchomić część muzeum poświęconą starożytności ziemi kołobrzeskiej. Narodziła się taka idea, aby część zabytków, która została albo zniszczona, albo wywieziona i mamy je tylko na zdjęciach, spróbować je odtworzyć. Odtwarzamy je na podstawie metody wydruku trzy D. Państwo już mieliście okazję w czymś, w czymś takim uczestniczyć. No ale tego zabytku niestety nie do końca technologią trzy D nie do końca można go odtworzyć. I narodziła się taka idea, żeby spróbować wykonać kopię. No więc wpadło od razu na pana Romualda Wiśniewskiego, bo to nie wyobrażaliśmy sobie inaczej, ale był problem natury formalnej, mianowicie, żeby zgodzili się Niemcy. To nie jest takie proste, obowiązują przepisy, duże obostrzenia, no i przede wszystkim mamy do czynienia z czymś, z czymś niezwykle cennym. Pomogła pani prezydent w ogóle, która została zainteresowana tym tematem. Mieliśmy tu współpracę międzynarodową, pomógł pan Aleks Lubawiński, co nie budzi wątpliwości, naprawdę bardzo duży wkład tego człowieka, żeby można było tam sobie pojechać, dostać ten zabytek i go zmierzyć i wykonać jeszcze kopię, bo musieliśmy też mieć zgodę, bo jednak właścicielem praw jest Muzeum w Greifswaldzie. Dziękujemy pani dyrektor Muzeum Greifswaldzkiego. No i pan Romuald Wiśniewski, Spiritus Movens, osoba, która mogła to wykonać, proszę Państwa. No i na koniec zapadła jeszcze decyzja, że będzie to pozłocone prawdziwym złotem, tak żeby nawiązywało do oryginału. Ale jak to powstawało, panie Romualdzie? Bardzo prosimy o opowieść.
Zapraszamy. Niech pan zdradzi.
No najpierw to właśnie były długie oczekiwania i, i takie dogadywanie się z muzeum, bo dwa razy praktycznie już wyjeżdżałem i, i, i wracałem, bo zawsze coś jakiś wyszedł problem. No w końcu się udało przy całej komisji jakby przenieść ten eksponat na zaplecze, gdzie, no, gdzie właśnie mogłem dokonać pomiarów. No, y, były próby zrobienia jakby formy silikonowej, bo to byłoby najłatwiej po prostu w dzisiejszej technologii, natomiast no jednak w związku z tym, że no mogą być jakieś sytuacje reakcji, nawet gumy ze złotem, były różne obawy, no więc tylko jakby dostałem zgodę na to, że mogłem no, przemierzyć dokładnie, porobić sobie dokumentację, no i w oparciu o, o to oczywiście też rzeźbiąc rzeźbę, jakby ten model musiałem też uwzględnić wielkość, ponieważ odlew po wykonaniu był odlany z wosku, później z metalu, więc następują różne skurcze, więc żeby no jak najbardziej to było zbliżone do oryginału, więc musiałem troszeczkę ten model większy wykonać. <clears throat> Znaczy, no, robiłem go bardzo prosto, bo w zasadzie nie jest on jakiś bardzo skomplikowany w formie, natomiast ma dużo tych elementów wyciskanych, więc powstał najpierw taki wałek uformowany, który, który właśnie się zwężał w tym kształcie, na którym przygotowałem sobie też taki element powielający, powtarzający się na, na tym naszyjniku i w oparciu o te pomiary po prostu to było wszystko wyciskane. No i później wiadomo, już odlew na wosk tracony, odlanie z brązu, obrobienie tego wszystkiego, wyczyszczenie, no i pojechało w zasadzie pod Płock, bo tam jest taka dosyć spora firma, która zajmuje się złoceniami głównie właśnie dla kościołów różnych naczyń liturgicznych. No i, no i wróciło, jest pozłocone i teraz będziemy mogli sobie obejrzeć. Natomiast no, na ile mi się udało to zrobić, na ile mogłem jakby wykonać, no to jest dosyć...
Zobaczymy zaraz.
Myślę, że jakby no jak się by położyło jeden koło drugiego, to na pewno będzie widać różnicę.
Zaraz, zaraz zobaczymy.
Natomiast w momencie, kiedy tak, no nie wiem, patrzymy sobie tak normalnie, bez porównania, więc myślę, że tak za wielkich różnic raczej nie da się zauważyć. Także no, ja jestem ogólnie zadowolony z tego, co zrobiłem. Mam nadzieję, że Państwo też będziecie.
My też bardzo dziękujemy, bardzo dziękujemy.
Przede wszystkim dziękujemy.
Bardzo dziękujemy. Zapraszamy pani prezydent do tyłu, tutaj, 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 tutaj. Panem starostą, panie Romualdzie, zapraszamy tutaj.
Weź panie prezydencie.
Ale ja też
Musimy ustalić, jak to.
No,
muszę zrobić najpierw.
Na raz, dwa, trzy.
trzy, cztery.
Zawsze do rady robię zdjęcia.
Oddamy panu dyrektorowi.
Poszło. Rozumiem, że dopuszczane również mężczyzn i kobiety do noszenia tego, tego elementu, bo nie chcielibyśmy być tutaj jako mężczyźni w sposób jakikolwiek pokrzywdzony, tak?
Pan starosta zamierza założyć to, czy nie?
Chodź, teraz zademonstrujemy.
Nie, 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 zakładać tego nie będę.
A jak to się zakładało przez głowę?
Piękna rzecz.
To znaczy tak,
Przez głowę?
To się rozchyla.
nie, nie, bo złoto, złoto jest miękkim materiałem, więc można było sobie go rozgiąć. Natomiast odlewu nie proponowałbym rozginać, bo jednak jest bardzo miękki
Jasne.
To na ręce innego materiału.
tu element i pęknie nam. Może się tak zdarzyć, że może...
A to rozumiem się zakładano raz i, i później nie ściągano przez głowę.
Nie, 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 nie. To można było zdjąć.
Nie no, nie no, złoto można, bo jest dosyć miękki.
Ale można nosić jako wieniec na ogrodzie.
Dlatego, że takich skarbów, jak Państwo wiecie, my mamy więcej. A po drugie mamy taki skarb, który będziemy chcieli, bo w tej chwili jest jeszcze dalej badany, który chcemy Państwu zaprezentować, jednocześnie inaugurując tutaj tworzenie, bo w tej chwili staramy się o środki finansowe, o tworzenie części wystawy poświęconej starożytności ziemi kołobrzeskiej. Mamy, proszę Państwa, no, zabytki, eksponaty, E, oryginalne oczywiście, bo kopia też jest ważna, żeby pokazać, jak wyglądała prahistoria ziemi kołobrzeskiej. I liczymy na to, że w tym roku, w roku potężnych starań Kołobrzegu o to, żeby zostać Europejską Stolicą Kultury dwa tysiące dwudziesty dziewiąty, chcielibyśmy pokazać, że nasze korzenie to nie tylko biskup Reinberg, że historia tej ziemi jest o wiele odleglejsza niż nam, nawet mi, proszę Państwa, do tej pory się wydawało. Natomiast zabytki, które pozyskujemy, które dzięki naszym staraniom trafiają do muzeum tutaj we współpracy, czy chociażby z grupą Parcenta, ale także za Państwa pośrednictwem dzięki mieszkańcom. Bo oni się do nas zgłaszają i pokazują czasami niepozorne przedmioty i taki też przypadek mamy w tej chwili, że niepozorny przedmiot może się okazać odkryciem na skalę europejską, będzie głównym eksponatem, a to będzie dodatek pokazujący to, jak to wspaniała historia i że ziemia kołobrzeska to coś więcej niż do tej pory przypuszczano. Nie tylko sól, proszę Państwa, tutaj była. I taki jest plan na ten rok.
A tutaj przede wszystkim dziękujemy pani prezydent Annie Mieczkowskiej i panu Romualdowi Wiśniewskiemu, bo dzięki tym osobom mamy naprawdę przepiękną rzecz w muzeum. Proszę uwierzyć, że to jest tak misterna ta cała to wykonanie. Zapraszam, żeby bliżej zobaczyć, bo naprawdę to
Nie wiem, ile tu jest elementów.